Proszę o to, żeby nie wznosić żadnych haseł, tylko powtarzać to, co my będziemy tutaj zarzucać. Niestety jest zakaz jakiejkolwiek pirotechniki. Nie używamy nic, od petard przez stroboskopy do rac. No to jest niestety sprawa przykra, bo bardzo by to ładnie wyglądało, no ale nie możemy. Honor i duma! Nadchodzi antykomuna! Honor i duma! Nadchodzi antykomuna! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Armia Czerwona! Zawsze tępiona!
Wy jesteście tym pokoleniem, które wierzę głęboko odzyska Polskę dla Polaków, wszystkich Polaków. Sprawi, że będziemy żyć w państwie sprawiedliwym, które służy swoim obywatelom, a nie tylko uprzywilejowanej nomenklaturze. Cieszę się, że tu jestem. Dziękuję wam, że wy tu jesteście. Obyśmy się spotykali jak najczęściej i coraz liczniej. Wszystko, co dobre przed nami. Dziękuję.
A teraz proszę o zdjęcie czapek i minutę ciszy.